Skrzynki pomysłów, tak? Coś takiego.
Tak. Skrzynka pomysłów jest rzeczą fantastyczną, a później pracowałem w firmie, w której były takie skrzynki. Były skrzynki z pomysłami i oczywiście był tam śmieć, guma do żucia, kapselek, papierek po cukierku, napis brzydki. No jak to dzieci? No dzieci są rozbrykane, troszkę tam zapomną, troszkę tam celowo, pomyślą sobie, co tam będzie. Na szczęście brzydszych rzeczy nie było. Tak? No i takie śmieci były. Wybieraliśmy te śmieci i nigdy ich nie komentowaliśmy. Tylko po prostu wyrzucało się to i się brało te karteczki, to tamci ludzie przestali się cieszyć tym wrzucaniem tych śmieci i szybko, i szybko to stało się narzędziem naprawdę do pobudzania kreatywności. Ludzie wrzucali tam pomysły, oczywiście nie mogły one dotyczyć yy, pieniędzy, nie mogły dotyczyć obowiązków danego pracownika, bo wiadomo, żeby się ludzie zebrali na, yy, na nagrodę i by wtedy się podzielili. Znaczy jak się to dzieje, jeśli ktoś próbuje na przykład dawać nagrody za to, to wtedy koledzy się dzielą i mówią, dobra, to jest tak, na jedenastu nas jest w dziale, nagroda jest wartości, nie wiem, tysiąca złotych, nie? No to dobra, to ty dzisiaj, ty jutro, ty pojutrze, ty tam za tydzień, ty za miesiąc i zawsze się dzielą tymi nagrodami. To zjawisko powszechne, a później się ludzie dziwią, że oni się dzielą. No ja się nie dziwię, inteligentny człowiek myśli, jest nagroda, no to trzeba zgarnąć zawsze, prawda? I tak oto kolegów się chwali, zawsze się coś wymyśli. Jeśli nie ma nagrody i nie chwali się za rzeczy, nie, po, nie poleca się pomysłów, które dotyczą bezpośrednio obowiązków, tylko innych, a to wtedy jest super. Bo wtedy nie ma przekupstwa, wtedy nie ma tego, że ludzie próbują sobie podzielić tą nagrodę, tak? Kiedy nie ma tego woli. Ale oczywiście może być tak zwana nagroda prezesa, która nigdy nie wiadomo jaka jest i czego dotyczy i wtedy nie wiadomo, czy w ogóle warto grać, trochę jak totolotka. Więc nie będzie też tamtego elementu w stylu to my dzisiaj na ciebie, to jutro na ciebie, prawda? Tylko każdy wtedy naprawdę pisze. Coś takiego. Skrzynki pomysłów, ludzie się z nich śmieją, żeby to było jasne, ale działa. Ha, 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 hi, hi, hi. Tak jak tablica ilość dni bez wypadku. Ale śmieszne, ale żenujące. Mhm. Dopóki nie ma tam wielu dni już. A drugi wydział też ma dużą liczbę. To się zaczyna rywalizacja. I ty mi kasku nie założysz, i butów z noskiem mi nie założysz. Szały do szatni. Ale co ty tam tyle lat pracowałem bez? O nie. sto osiemdziesiąt dni bez wypadku, a oni mają tyle? I co ty chcesz mi przez to zepsuć mi jeden dzień? Mowy nie ma. I tak to ludzie zaczynają się sami pięknie dyscyplinować. Mhm. Skrzynki pomysłów.